Yy, Pani Marto, jak zaczęła się Wasza przygoda w branży hotelarskiej?
Ogólnie działalność hotelu rozpoczęliśmy od hostelu, następnie hostel został przekwalifikowany na hotel trzygwiazdkowy. W tym momencie posiadamy szesnaście pokoi, trzynaście dwuosobowych lub jednoosobowych i trzy trzyosobowe. Dodatkowo jest możliwość wykupienia oczywiście śniadanie, śniadanek. Pokoje są bardzo nowocześnie urządzone, hotel jest w samym centrum Krakowa, więc to jest dodatkowy atut dla turystów.
Od jak dawna prowadzą Państwo tą działalność?
Od pięciu lat.
Yy, Czy posiadają Państwo inne yy, obiekty hotelowe na terenie Polski lub miasta?
Tak, oczywiście. W Krakowie posiadamy, tak jak mówiłam, hotel trzygwiazdkowy, natomiast w Zakopanem posiadamy dwa apart hotele, apart hotel Delta Park, Delta Garden. Łącznie posiadamy tam szesnaście pokoi, z czego są to pokoje dwuosobowe, a także apartamenty od dwóch do sześciu oso- osób.
Yy, Preferują Państwo wynajem noclegów długoterminowych, czy są to raczej...
To zależy od turystów. My jesteśmy otwarci na turystów, więc tak naprawdę można rezerwować pokoje na jedną dobę i także na dwanaście lub trzynaście i więcej.
Jak duże obłożenie mają Państwo w ciągu roku w hotelach? Jest do Państwa się łatwo dostać, czy, czy raczej trzeba bukować dużo wcześniej terminy?
Zależy jaki hotel. Jeśli chodzi o Zakopane, radzimy zawsze wcześniej rezerwować, ponieważ tam jest zawsze duże obłożenie. Tam sezon trwa cały czas tak naprawdę. Natomiast już jeśli chodzi o Kraków, no to to już jest mniejszy termin wymagany, jeśli chodzi o rezerwację.
Yy, Jak kształtują się ceny w, w hotelu Delta w Krakowie i w Zakopanem?
Tak naprawdę to zależy od sezonu. W Zakopanem wiadomo, że jeśli chodzi o wakacje, jest to sezon wysoki, jeśli chodzi o święta Bożego Narodzenia i Sylwestra, to jest najwyższy sezon. Ceny kształtują się w okolicy dwieście dwadzieścia złotych za, za pokój dwuosobowy oczywiście, to jest ze śniadaniem, ponieważ śniadania są gratis. Natomiast tutaj sezon niski to jest od stu dwudziestu dziewięciu złotych i maksymalnie w sezonie wysokim pokój trzyosobowy to jest dwieście dwadzieścia złotych.
Od jak dawna i dlaczego zdecydowali się Państwo wspierać y, Nowohucki Klub?
Nowohucki Klub wspieramy od powstania Nowego Hutnika, natomiast dlaczego? Ponieważ szefowie od samego początku zawsze byli kibicami Hutnika, no i z tej racji postanowili wspierać klub.
W jakiej formie wspierali Państwo Hutnika do tej pory?
Przede wszystkim przez pomoc finansową w programie Player Sponsorship oraz ufundowaliśmy tablicę świetlną zmian. Dodatkowo podarowaliśmy telewizor na cele szkoleniowe. Serdecznie chcieliśmy zaprosić gości oraz sympatyków drużyny Hutnika do naszych hoteli w Krakowie i także w Zakopanem. Bardzo prosimy o polecanie naszego, naszych hoteli, bo przez to tak naprawdę wspomagacie też drużynę Hutnika.